Słuchajcie, jesteśmy w Bolechowicach na pikniku samorządowym. Dwa dni nagrywaliśmy dla was materiał. Najbardziej wyczerpującą, yy, najbardziej wyczerpującą relację z tego wydarzenia. Nagraliśmy znakomite gwiazdy. No. Był zespół Łzy Sołtysa. Gratulujemy organizatorom organizacji. Było bardzo fajnie.
Nawiązaliśmy dużo nowych znajomości.
Bardzo dużo nowych znajomości. Impreza się, myślę, udała. Na pewno się udała.
Odświeżyliśmy stare znajomości.
Jutro, albo już nie przesadzajmy, pojutrze, albo za dwa miesiące pełny film z tego wydarzenia.
Lub maksymalnie za dwa miesiące.
Zobaczycie wszystko. Byliśmy, wczoraj byliśmy do samego końca, znaczy nie do samego końca, ale długo byliśmy. Dzisiaj byliśmy też do końca, jesteśmy teraz. Występuje właśnie ten pan, którego nazwy nie potrafię powtórzyć, ale jest on wielką gwiazdą. No, więc Bolechowice, bardzo dziękujemy za ciepłe przyjęcie. Do zobaczenia za rok.
Czy drzewo?